Przedstawiamy Państwu obraz namalowany przez Jana Matejkę pod tytułem Zaprowadzenie chrześcijaństwa roku pańskiego dziewięćset sześćdziesiąty piąty. Zaprowadzenie chrześcijaństwa w Polsce to olej na desce o wymiarach siedemdziesiąt dziewięć na sto dwadzieścia centymetrów. W pierwotnym planie malarza miał nosić tytuł Chrzest Króla Mieczysława. Plan ten zmienił się, gdyż Matejko oprócz sceny samego chrztu postanowił umieścić na obrazie również znaki wprowadzenia na ziemię polskie zachodniej cywilizacji, która nadeszła wraz ze ślubem Mieszka z czeską księżniczką Dobrawą. Centralną postacią na obrazie jest Mieszko pierwszy, który już ochrzczony lewą ręką wspiera się o krzyż, a prawą o miecz, symbolizujący jego władzę. Jednocześnie nogą depcze rozbity posąg pogańskiego bożka. Po lewej stronie, w głębi obrazu, widać dopalające się resztki pogańskiej świątyni. Mieszko patrzy w stronę wyspy z zamkiem i basztą, nad którą krążą orły. Owa wyspa znajduje się na jeziorze Lednica koło Gniezna, gniazda naszych historycznych początków, a zamek to gród książęcy, siedziba polskiego władcy.
Druga scena na tym samym obrazie. Po lewej stronie przedstawia moment przyjmowania chrztu przez Czcibora, brata Mieszka. Na obrazie Matejki Czcibor przyjmuje chrzest od świętego Wojciecha. Widać tam również Dąbrówkę, żonę Mieszka, przybyłą do Polski z Czech, klęczącą i trzymającą zapaloną świecę, symbol nowej wiary, oraz biskupa Jordana z pastorałem. Orły są znakiem rodzącej się właśnie polskości, a ich lot znamionuje formowanie się nowoczesnego państwa pod znakiem krzyża.
Kodeks chrześcijańskiego rycerza. Bądź zawsze oddany Bogu, ojczyźnie, Panu.
Tak będzie!
Nigdy nie bądź tchórzliwy.
Tak będzie!
Bądź ambitny i podążaj do celu.
Tak będzie!
Przegrane bitwy znoś z honorem.
Tak będzie!
Bądź wzorem dla innych.
Tak będzie!
Szanuj ludzi wokół siebie.
Tak będzie!
Bądź wierny swym zasadom i ideałom.
Tak będzie!
Nie krzywdź słabszych.
Tak będzie!
Dobro i prawość przed niesprawiedliwością broń.
Tak będzie!
Bądź hojny dla ludzi w potrzebie.
Tak będzie!
Nie zgadzamy się! Wasz książę sprzedał się za garść srebrnych talarów!
Wielokrotnie już rozmawialiśmy na ten temat. Musicie do nas przystać. My z naszym władcą, Mieszkiem Pierwszym, księciem nam dzielnie panującym, stworzymy silne i niepodległe państwo. Razem jesteśmy siłą, oddzielnie jesteśmy niczym.
Nie lubimy klękać tak jak wasz Mieszko.
Nie dogadamy się pod względem rozmów. Wystaw swojego najsilniejszego, może siła do was przemówi. Dawaj! To wcale nie jest siła, wystaw potężnego!
O! I moi bogowie każą brata nie bić. Źle was oceniłem. Silni jesteście i wasz książę dobrym władcą jest.
Dosyć bratobójczej walki. Sława wam! Sława nam!
Sława!
Nie wyrzekaj się siebie, bądź w dobrych stosunkach z innymi ludźmi.
Unikaj ludzi hałaśliwych i agresywnych, gdyż tacy są udręką.
Jeżeli porównujesz się z innymi, możesz stać się próżny lub zgorzkniały, albowiem zawsze będą gorsi i lepsi od ciebie.
Ciesz się zarówno swoimi osiągnięciami, jak i planami.
Wykonuj z sercem swoją pracę, jakkolwiek byłaby skromna.
Bądź so sobą, a zwłaszcza nie zwalczaj uczuć.
Rozwijaj siłę ducha, by w nagłym nieszczęściu mogła być dla ciebie tarczą.
Bądź w pokoju z Bogiem, cokolwiek myślisz o Jego istnieniu, czymkolwiek się zajmujesz i jakiekolwiek są twoje pragnienia.
Bądź pogodny, staraj się być szczęśliwym.
Nasza podróż w czasie nadal trwa. To już dwa tysiące szesnasty rok, tysiąc pięćdziesiąta rocznica Chrztu Polski. Jesteśmy w zespole szkół numer jeden w Brwinowie. W naszej szkole nadal przekazujemy chrześcijańskie wartości. Za chwilę zobaczymy uczennice klasy szóstej, które chcą nam pokazać, że złe zachowanie nie przysparza nam przyjaciół. Zacytuję Państwu zwrotkę piosenki pod tytułem Chojrak.
Co będzie, gdy którejś wiosny albo lata większego od siebie napotkasz chojraka? Gdy właśnie tobie ktoś podłoży nogę w biegu, nikt cię nie podniesie, bo nie masz kolegów.
Cwaniaczku, chojraszku, Krzyczysz lamusa, kiedy nie słyszy. Cwaniaczku, chojraszku, Wywalasz język, kiedy nikt nie widzi. Potrącisz go, jak tyłem do ciebie stoi. Młodszy jest, więc niech się ciebie boi. A jak jest duży i on tak, gdy go trzepniesz, kiedy nie patrzy, plecak mu wyniesiesz. Trącisz ją, gdy pije i z wrednie głupią miną. W nosie masz to, że przecież jest dziewczyną. Nie wstaniesz z miejsca dla starszej pani w metrze. Jak ślimak wejdzie w drogę, to go rozdepcze. Przyznasz się, gdy czasem coś zepsujesz, zwalisz to na kolegę, jeszcze zakapujesz. Śmieszy cię, gdy ktoś kolano stłucze. Przy tobie nigdy żaden kot nie mruczy. Kąciku, cwaniaczku, wredny chojraszku, Krzyczysz lamusa, kiedy nie słyszy. Kąciku, cwaniaczku, wredny chojraszku, Wywalasz język, kiedy nikt nie widzi. Kąciku, cwaniaczku, wredny chojraszku, Okulary schowasz, kopiesz szczeniaka. Kąciku, cwaniaczku, wredny chojraszku, Ogonek chulisz, widząc kozaka. Spotkać się na swej drodze zawsze jest niefartem. Psujesz zabawę i sprawy niezabawne. Odtrącasz każdą rękę, każdy gest przyjazny. Nie dzielisz się dowcipem, nie bywasz fajny. Co będzie, kiedy któreś wiosny albo lata większego od siebie napotkasz chojraka? Gdy właśnie tobie ktoś podłoży nogę w biegu, nikt cię nie podniesie, bo nie masz kolegów. Figurek nie masz z kim wymienić. Woła na podwórku, może czas się zmienić. Nie klnąć bez sensu, nie pluć z balkonu. Posprzątać pokój i trochę spuścić z tonu. Kąciku, cwaniaczku, wredny chojraszku, Krzyczysz lamusa, kiedy nie słyszy. Kąciku, cwaniaczku, wredny chojraszku, Wywalasz język, kiedy nikt nie widzi. Kąciku, cwaniaczku, wredny chojraszku, Okulary schowasz, kopiesz szczeniaka. Kąciku, cwaniaczku, wredny chojraszku, Ogonek chulisz, widząc kozaka.
Holender jest dumny ze swoich wiatraków, Francuz z wieży Eiffla, Rosjanin z Gagarina. Ty masz ojczyznę z niezwykłą historią, jest powód do chluby, a tak się zaczyna. Mieszko pierwszy z rodu Piastów od Czechów przyjął chrzest, tak się Polska narodziła, rok dziewięć sześć sześć. Państwo nasze w siłę rosło, lecz książęta uradzili jeden jeden trzy osiem na dzielnie je podzielili. jeden dwa dwa sześć Krzyżaków Konrad Mazowiecki sprowadza i Polska trzysta lat się z nimi męczy. jeden cztery dziesięć z Litwinami pod Grunwaldem wtłukliśmy zakonowi skutecznie, no raczej. jeden pięć sześć dziewięć Unia Lubelska z Litwą cały siedemnasty wiek jedzie bitwa za bitwą. Potop szwedzki, wojny z Rosją, walki z Turkami, husaria odsiecz wiedeńska, wow, niepokonani. Osłabieni wojnami w kraju fochy i niesnaski, skłócone rody i stronnictwa wchodzą w wiek osiemnasty. Przed Prusami, Austrią, Rosją nie potrafią się obronić. jeden siedem siedem dwa zaczynają się rozgromy. Konstytucja trzeciego maja jeden siedem dziewięć jeden nie sprawiła niestety, że w Polsce było lepiej. W naszych sercach biła Polska sto dwadzieścia trzy lata i płynęła w naszej krwi, choć zniknęła z mapy świata. Próbowano ją zniewolić, ona podnosiła głowę. Powstanie kościuszkowskie, listopadowe, styczniowe, pierwsza wojna światowa. Geniusz Piłsudskiego, Polska znowu niepodległa od tysiąc dziewięćset osiemnastego. Cuda czasem się zdarzają, tak jak ten. Nad Wisłą jeden dziewięć dwa zero bolszewicki sen prysnął. dwadzieścia lat wolności, rosną domy i floty, kwitnie polska gospodarka. Jeden dolar, jeden złoty, jeden dziewięć trzy dziewięć, druga wojna światowa, z jednej hitlerowskie Niemcy, z drugiej sowiecka Rosja. Polaków los rozrzuca obce fronty. Zesłanie pierwszego sierpnia cztery cztery w Warszawie. Powstanie po czterdziestym piątym w Polsce. Komunizm wciśnięty do ostatniego, z nim walczyli żołnierze wyklęci. Opozycja z podziemia solidarnie walczyła. jeden dziewięć osiem dziewięć komunę obaliła.
Niech stąpi duch Twój.
A ty jesteś Polak mały, twoim znakiem orzeł biały. Mieszkasz tu na polskiej ziemi, znaj historię swych korzeni. Jesteś jej kolejną kartą, pisz, by czytać było warto. Z dumą o jej losach gadaj, powinieneś i wypada.
Są jadę.